Jak możecie zauważyć, dostaliśmy monit o tym, że nie mamy ważnej subskrypcji. Jeśli jesteście takim użytkownikiem jak ja, który chce po prostu używać Proxmoxa bez subskrypcji, to musimy na początku przejść do repositories i musicie sobie wyłączyć repozytoria, które są enterprise'owe, tak więc musicie na pewno wyłączyć to i z tego, co kojarzę, to jeszcze to musimy wyłączyć. Następnie dajecie add, OK, no subscription i dodajecie. Gdy już to zrobimy, możemy przejść sobie do shella, może to trochę powiększę i dajmy apt update. Jak możecie zauważyć, się wykonuje. Jeśli byśmy tego nie zmienili, abyśmy nie podpięli subskrypcji, to ten proces by nam nie przeszedł. Tak więc zaktualizowaliśmy sobie listę pakietów, a teraz użyjmy sobie apt dist upgrade. Oczywiście potwierdzamy i następnie możemy sobie na przykład jeszcze usunąć monit, który dostajemy, gdy się zalogujemy i wylogujemy. Pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Dajmy sobie logout. Zalogujmy się ponownie i wyskakuje nam tutaj, że nie mamy aktywnej subskrypcji i jest to dosyć e, denerwujące, jeśli dosyć często się gdzieś logujecie. Tak więc możemy e, to sobie usunąć. I ogółem ja wcześniej używałem takich helper scriptów, które tutaj mamy, e, konkretniej post install, ale z tego, co tutaj testowałem, to nie możemy tego użyć na tej wersji systemu. Gdy sobie wrzucę tą komendę i potwierdzę, to dostaję tutaj informację, że mamy po prostu za nową wersję, bo jest to przeznaczone dla wersji osiem zero. Tak więc musimy to sobie usunąć ręcznie. Tak więc przechodzimy sobie do user, share, JavaScript, Proxmox Widget Toolkit. Teraz musimy skopiować sobie proxmox libs kropka J S do proxmox lib J S kropka backup na przykład. I teraz wyedytujmy ten plik. Korzystam nano, więc klikam sobie kontrol F i wpiszmy tutaj no valid sub i znalazło nam element, którego szukamy. I tutaj zamiast ext message show wpisujemy sobie void. Zapisujemy. Dajmy teraz systemctl restart P V E proxy service. Teraz spróbujmy się wylogować. Zalogujmy się ponownie. Jak możecie zauważyć, monit już nam nie wyskoczył. Tak więc zupdate'owaliśmy już naszego Proxmoxa. Mamy ustawione, żeby monit nam się nie wyświetlał, czyli możemy przejść do kolejnego etapu. Tutaj chciałbym jeszcze włączyć P C I Pass-Through na samym początku, jeśli mamy zainstalowanego świeżo Proxmoxa, i ta technologia pozwala nam przekazać fizyczne urządzenie P C I E, czyli na przykład